Dzień dobry!
Cześć widzowie!
Siemanko, zobaczcie, to dla Was. Paczki, które będą wysłane dzisiaj, jak wrócę z pracy. Tak, bo jest niedziela, godzina za 20 11, nagrywamy. Prezesik tutaj szczęśliwego Articuno nadał. Aha, tylko jest układ, prezes sobie wybiera jeden booster Destined Rivals, a ja sobie za to biorę jeden booster więcej z White Flare'a, tak więc wybierz sobie ten i 5 jest dla Was, dla poprzednich widzów i teraz wszyscy lecimy. Będą dzisiaj paczki pakowane na pewno i wysyłane. No i tak, kolejny ETB White Flare. Kolejny ETB z znanego nam miejsca wszystkim, ze sklepu Mr. Puggy. Z moim kodem macie 7% zniżki na cały asortyment Pokémon, a kod to jest NieJestesGruby. Kolejny ETB. Ciekawe, czy odda? Na pewno odda. Od pana Pugiego zawsze oddają
Na pewno odda ten.
Zawsze oddają ETB-ki.
Ten. To jest tak i to jest tak.
Ostatnio grubo Black Bolcik poleciał, żaba poleciała. Jest dobrze.
Jak żab.
Seismitoad. To się okazało, że to droga karta jest i bardzo poszukiwana. No.
Ja dropnąłem cię, tata.
Ty. No, tak się udało, że ty fajną żabcię dropnąłeś. Tu mamy klasycznie.
A wiem, jaka żabcia, ta duża.
No, tak, dokładnie. No i zapraszam Was serdecznie może na ligę, jakby ktoś był przejazdem w Krakowie. Mamy ligę. Wszystkie szczegóły, tak, bo teraz będzie trochę zmian, więc nie chcę namieszać. Wszystkie szczegóły są na stronie mrpuggy.pl oraz są wszystkie linki podlinkowane, zawsze są w opisie filmu, łącznie z wygranymi.
Leki.
Tak, leki, proszę. Dziel i rządź. Pamiętaj, że ja mam jednego więcej za Destined Rivals.
Tata. Ding, ding, ding. Price.
Co tam jeszcze z informacji? No co, no na lidze ostatnio to poszło mi lepiej niż ten, ale jak się otwiera deck w czwartek o północy, no to tak jest. Niestety, tak jest. I się koszulkuje deck w czwartek o północy, przepraszam Was za te turbulencje, w piątek przed ligą, jeszcze później praca, po pracy do jeszcze szybko, do jeszcze jednej pracki na chwilę, na małą popraweczkę.
Nie, chyba źle. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
No i piątej Destined.
Tak.
Ja dostałem swoje 5 i lecę ze swoim tematem.
Ja chcę pierwszy.
No to dobra, dawaj. Destined, to otwieraj.
To jest taki prezes pak z naklejkami.
Prezes Pack Destined Rivals. Tak jest.
Dostępny tylko nigdzie.
Tylko u nas.
Tylko nigdzie.
Tylko u nas.
Tak, teraz będziemy <clears throat> otwierać sobie ETB-czka White Flare i ciekawe, co tutaj będzie. Może Reshiramek znowu siądzie. Oj, przeskoczyłeś i to dużo. Basic Energy, Electrike, Taillow, Ethan Slugma, Meditate, Forretress, Steven Claydol, Team Rocket's Ariana, Team Rocket Zubat, Arwen Skuvet, Yo, Yanmega EX.
T, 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 I, zaczyna.
T, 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 T. Prezes zaczyna już. Zaczyna prezes już swoje tańce. Swoje tańce. Coś mi tu macha, coś mi tu lata. Co ty tu?
Mama.
A mama, Instagram Manager, proszę.
Nie, lata mucha. Komar tu lata.
Lata, Yanmega.
Abilitkę ma.
Lata, Yanmega. Proszę. First Pack Magic. Destined Rivals jest dropik. Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Ale fajna jest.
Losowe boosterki również są dla Was. <clears throat> Wszystkie są oczywiście od partnera kanału, sklep Mr. Puggy.
Potrzebuję jeszcze Yanma i mogę używać abilitki.
Tak jest.
Ta abilitka jest fajna.
Basculin. Tutaj są wszystkie niki wasze, wszystkich ludzi, którzy pod poprzednim filmem zostawili lajka i komentarz. Są tutaj wrzuceni, dzisiaj będziemy losować. Oczywiście też jednego widza, jak co odcinek, który sobie otrzyma od nas boosterek, ten, który sobie wybierze Reshiram i Eksik.
Ma już tata Reshiram, ale nie, masz.
Mam, tak, ale dropik to dropik.
To jest już Reshiram, the best card of...
Reshiramek jest bardzo dobrą kartą, bo jest dropikiem. Jest i eksikiem, może częstym, ale można na nim sobie deck złożyć, bo jest taki całkiem przyjemny. Można go dorzucić do decku.
Potrzebuję Yanma albo Steam, bo on ma abilitkę fajną. Już przeczytałem abilitkę.
I pierwsza paka prezesa z White Flare'a. Zobaczymy. Gochita, Vanillish, Purrloin, Simisear, Leavanny, Stoutland, Lampent, Energy Retrieval, Gochitel, Hollow. Bum, bum, bum. Dzisiaj na odcinek został wybrany Gengar. Jak widzicie, prezes wybierał.
Ginga.
Przed odcineczkiem. <clears throat> No i co? Czekamy na opóźnione mega ewolucje. A na razie White Flare. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu mi się uda zdążyć do sklepu, bo już mam troszkę luźniej. To na pewno będzie Fatesik, Paldean Fates, Shining Fates. Może Crown, do Crowna się przymierzam też powoli, żeby coś kupić, Crownika. W końcu pokończyłem te fuchy, to też trzeba coś w końcu zakupić, nie? Na kanał dla prezesa. Journey Together pasuje coś, bo ostatnio się wyzbyłem. Pozbyłem się 6 kart z Journey, takich tanich, ale mam całą stronę pięknych Eeveelucji. Zobaczcie sobie na Instagramie, link jest w opisie. Instagram prowadzi moja przepiękna partnerka i Nasz Instagram manager tak zwany z odcinków. I właśnie chyba wczoraj wrzuciła, tak, wczoraj wrzuciła właśnie piękną stronę, którą mi się udało zdobyć teraz właśnie na lidze, jak byłem w piątek. Sawk, Pokeball, pierwszy dropik. Cotton. Hilda! Siemanko, kolejna Hilda. O, prezesa nie było, przyleciał. O, przyleciał, zeskanował. Ale siadło, nie? Dwa dropiki, dwa dropiki, dwa dropiki, 50-50. Ej, nie stukaj tak.
Ale ja mam jednego lepszego.
Ale poniszczysz karty, które są w boosterach.
Ja mam jednego lepszego.
Nie stukamy tak, jak się denerwujemy.
I tu jest Godpa.
Domincio. Tak, spokojnie, dlatego White Flare'a biorę, żebyś ty miał Godpack. Tylko trzeba inne produkty może. Ostatnio ktoś chyba wykupił, ktoś chyba oglądał mój odcinek, bo wpadł do Pugiego, wykupił wszystko, co miał.
Godpa.
Puste półki mu zostawił, nic nie ma z Pokemona.
Ma.
No, dobrze mi się udało tego ETB-ka dzień wcześniej wyrwać. Lecimy.
Tu jest Hilda.
Jest Hilda, twój boosterek, proszę bardzo. Dewott, Blitz. Nie podglądaj. Swallows, Patrat, o chyba Simisir, Harlequin, Stunfisk, Cofagrigus, Leavanny, Tornadus, Hollow. No, spokojnie, no przecież to nie są zawody, my nie jesteśmy przeciwnikami, tylko jesteśmy partnerami, no to przecież
Czemu on nie ma tego, a ten ma?
tak rozdałeś boosterki, szefie, szeryfie. To jest czysta loteria. Yo, energia holo. Uwielbiam. Te mi się tak podobają energie holo. Ktoś mi podpija wodę. Ktoś pił z mojego kubeczka. I później zaschnie w gardle. Z emocji nie będę miał co powiedzieć. Ferroseed. Yamask. Deino. Swoobat. Teraz będę miał chwilę w tym tygodniu na początku jakoś. Modernizuję swój deck, który sobie sam wymyśliłem. Ducklett, Pokeball, Galvantula i Samurott Holo. I oprócz tego jeszcze muszę swój Charizarda deck zmodernizować i lecimy grać dalej. No, jak na razie do tej pory nie jest źle. Dwa Pokebolki wpadły i Eksik, Energia Holo, Hilda i Jan Mega i Eksik. Destined Rivals. Nie jest źle. Kolejny booster, no. Prezes taki, powiem wam, lekko taki confused jest, taki zmieszany. Nie wie, co ma robić. Nie wie, co się dzieje. Źle porozdawał. Gocita, Zorua, Druddigon. Tool Scrapper. Archen. Sharon. Vanillish. Bouffalant i EX. Ładnie. No co?
Nie fajny.
Niefajny. Prezes, no. Masz jeszcze jeden boosterek? A czemu mam dwa? Jakoś to źle poleciałeś. Za szybko coś chciałeś otworzyć.
Bo ja byłem pierwszy.
Aha. Basic Energy, Litwick.
Kto to ma więcej?
Jak więcej? Równo mieliśmy po 5.
Nie. Nie.
To równo mieliśmy, oszuście, no jak to?
Ale więcej tata miał white
Aha, White Flare miałem więcej i...
No, no drop.
<laughs> Mandibuzz Reverse, Virizion
No fajny. No fajny.
i Terrakion.
No fajny set.
Virizion. Proszę bardzo. Jaka piękna karcioszka się kolejna trafiła. Nie widać go tu prawie na tej karcie. Ale śliczna karciocha. Kolejny dropik. Teraz co? Prezes. Już otwarty boosterek? Czy ja mam?
Nie.
Ja?
Ta.
I ty jako Last Pack Magic.
Ta.
Okej. Nie chcesz wymienić? Boostery?
Nie.
Pamiętaj, że proponowałem. Lecimy. Moja ostatnia paka. Prezes aż się odwrócił.
Gdzie jest moja jadalna broń?
Trubbish.
Co mi zabrał moją tajną broń?
Jaką? Koszulki? Nie.
Nie. Nie.
Harrier, Gigalith, Brave Bangle, Mandibuzz, Zweilous, Samurott i Virizion. Zwykły. No już wystarczy. Zwykłego już Viriziona. No, powiem wam tak. Widzowie, jakby to powiedzieć. No, ja mam dropiki po lewej stronie.
Nie. Po prawej.
O, energia.
Nie.
Holo, one są śliczne. Bardzo mi się podobają te energie holo. Uwielbiam je.
Victini. Victini.
Ten czerwony.
Victini.
No to już wiemy, że jest holuwa jedna. Chandelure, Litwick i Cofagrigus. Chandelure. Chandelure Pokémon. No widzicie, no prezes jak nie trafi nic fajnego, to ma taki humor. Ale co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje?
Tu, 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 tu.
Aha.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
No to wyszło, że ja mam te trzy dropiki, a prezes sobie zabrał resztę dropików. Zawsze masz tą tajną broń. I oprócz tego jeszcze się trafiła Hilda, Reshiram, Virizion, Ducklett i Sav w Pokeballu. Bardzo ładnie mi się wydaje, bardzo ślicznie się trafiło. Dwa, ostatnio Black Bolcik lepiej oddał, no ale to jest ETB od Pugiego, no. Tak jak widzicie, oddają i to fajnie, bardzo fajnie oddają. Dobra, teraz dla Was. Do wyboru, do koloru. Destined Journey Paradox. Jeden z tych.
Tu, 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 tu.
Tak jest. I prezes tutaj bez podstawki mieszamy, mieszamy, mieszamy. I losujemy. Jest jeden szczęśliwiec. Tak jest.
Pam.
I dzisiejszym szczęśliwcem jest Tata i Hobby. O, a dla ciebie to już w ogóle mam jeszcze te zaległe boosterki. <laughs> Mam jeszcze dla ciebie te zaległe boosterki. Właśnie miałem się brać za te paczki, więc jeszcze napisz mi od razu maila, co chcesz z tego. To ci dorzucę do tamtych i dorzucę ci od razu za zwłokę, tak jak zawsze, tak jak wszystkim poprzednim. Tak więc wszyscy poprzednicy, ci co nie dostali boosterów. I jadę zaraz do pracki, 11, no akurat wrzucę film na 12, jadę do pracki, wracam gdzieś koło 18 i biorę się za paki i za całą resztę. To nic, życzę wam miłego dzionka, smacznego obiadku i do zobaczonka w środę. Prezes jak zwykle wygrał odcinek, zobaczcie. Jeszcze raz. Energia Holo, Yanmega, Chandelure w Pokeballu, Virizion, Hilda kolejna. Jakby ktoś potrzebował, no to wiadomo, można się odzywać. I to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Pozdrówki od Gengara. Pozdrawiamy również wspierających, którzy się tutaj wyświetlają. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego zacnego grona, wystarczy kliknąć ten niebieski przycisk wspiera i później tam iść dalej za kolejnością. To nic, trzymajcie się wszyscy cieplutko i do zobaczonka w środę. A jakby ktoś chciał sobie wygrać taki boosterek na przykład jak Tata i Hobby, to wystarczy zostawić lajka, komentarz i fajnie było, jakby była jeszcze subskrypcja. Niestety bez komentarza się nie da obejść, bo nie wiem, kogo mam wrzucić do puszki losującej. Tak więc wszystkie komentarze spod tego filmu biorą udział w losowaniu w środę. To nic, trzymajcie się jeszcze raz i do zobaczenia już wkrótce. Pa!
Pa.